Dobra, kolektor wydechowy mamy już odkręcony. Niestety nie odbyło się bez odkręcenia, bo na kolanku są tak zapieczone śruby tutaj, że po prostu dramat. Mówię, nie, no poukręcam je. Więc kolejna robota, wiecie, rozwiercanie, gwintowanie. Więc sobie odpuściłem i odkręciłem po prostu kolektory. I tak powiem wam szczerze, że widzę, że na pierwszym jest dużo nagaru, jest taki mokry. I tak samo jest na kolektorze wydechowym jest tam na pierwszym cylindrze też jest mokry na tym zaokrągleniu, tam na tym kolanku, nie? I podejrzewam, że to jest pierwszy, ale żeby jeszcze nam to wyszło. Julian mi tu pomaga, słuchajcie, mój syn młodszy, najmłodszy. Dobra, czekajcie. Julian, przesuń się trochę, bo tatuś tu chce coś sprawdzić. Julo, na bok, dobra. Słuchajcie, zaraz zobaczymy tutaj, bo odkręcony mam kolektor wodny i sprawdzimy zaraz na krótko tutaj śrubokrętem na rozruszniku wezmę zworę, zrobię i zobaczymy, gdzie będzie po prostu kompresja spierdzielać, nie? Jak nie, to nalejemy wody ile trzeba, żeby poziom utrzymać i wtedy pokręcimy, zobaczymy, może jak tego to go odpalimy i wtedy wyrzuci. Wtedy będziemy mieć 100%, który wali, nie? Który cylinder, która głowica. Dobra. Ja tutaj teraz sobie zwarę zrobię. Będziemy patrzeć, który cylinder nam tutaj krzaczy. Dobra, tu. O, na pierwszym, patrzcie. Widzicie? Idzie kompresja, ucieka. Para ucieka. Na innych nie uciekało, tylko na pierwszym.
Tatuś.
Czyli mamy tutaj już zweryfikowane, że pierwsza głowica w naszym Ursusie C360, coś tutaj jest na rzeczy. I wiecie, no to już zawsze jest 50% już trafności, że tak powiem, bo tak, albo uszczelka, jak zdejmę i zobaczę, że nie uszczelka, no to się okaże, że wtedy głowica pójdzie do sprawdzenia, nie? Aczkolwiek wyrwę wszystkie, nie? Jak już mam kolektor ssący, znaczy przepraszam, wydechowy odkręcony, kolektor wodny też mam odkręcony, zaraz odkręcę sobie kolektor ssący. I dobra, i będę po kolei je rwał do góry, bo myślałem w całości je do góry dźwigać, nie? Z kolektorami po prostu, wiecie, skręcone, nie? No ale że wyszło tak, że musiałem jednak wydechowo odkręcać, bo przecież maska przeszkadza, 60-kowa, bo kolanko zapieczone, śruby są, no to działamy tak jak idzie teraz, nie? Dobra.
Zobaczcie. Julek sztyftuje kolektor ssący. Odkręca śrubki. Pomaga mi tutaj. Poszła? Dobra. Teraz wyciągamy. I teraz drugą, tu następną. Odkręcaj. Tak jest. I kręcisz. O, zobaczcie. 5 lat. Kurde, moja krew normalnie, słuchajcie. Ja byłem taki sam. No, mamy zdjęte już głowice, wyprute. Wszystko tu ładnie jest poukładane, co do czego ma iść, wiadomo, nie? Z którego cylindra. No i tak się przestawiają głowice. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. I szczerze wam powiem, że najzdrowsza jest, nie wiem, tak jakby tak popatrzeć pod kątem, nawet jak pozapadane są te gniazda, nie? To nie wiem, tak sami widzicie. Pierwsza jest jakby w ogóle najlepsza, najpłycej siedzą. A już trzecia, druga, trzecia i czwarta głowica, zawory są trochę zapadnięte. No druga i trzecia najbardziej, bo czwarta to tak jeszcze w miarę. Będziemy rozbierać, zobaczymy, co tam się dzieje. Ogólnie głowice widzę są Chełmno. Chełmno, tak? Czekajcie. Tak, to jest Chełmno. A tu jest Ursus. Znaczy ZMU. Tak? Tak jest. Jeszcze sobie tutaj. Co tutaj jest? Tak jest. Tu będzie widać teraz. ZMU, czyli 50 i tak dalej, 505 i tak dalej jest symbol. Więc to jest oryginał, to jest Chełmno. Może być też, bo Chełmno też pierwszy montaż był, ale raczej nie. Te były, mi się wydaje, coś tak jakby już. Dobra, czyli te trzy. Czyli na drugiej jest jeszcze oryginał ZMU. Natomiast pierwsza, trzecia i czwarta jest Chełmno, nie? Więc głowica. Dobra. No, być może gdzieś tam wymieniane były. Może już były kupowane i wiecie, to jak to ze starych zapasów, gdzieś tam oryginał jeszcze był. Jedna głowica gdzieś na regale w sklepie, a trzy dołożyli Chełmno. <clears throat> No i mamy tutaj, widzicie, winowajcę całego zamieszania. Otóż popatrzcie, tu jest piękny przedmuch na pierwszym cylindrze, czyli tak jak mówiłem, nie odkręciłem kolektor, tam dmuchało. Zobaczcie, tu jest przedmuch. I waliło w kanał wodny.
Psik, psik, psik. Dobra. No tak to wygląda tutaj z góry. No ten widać, że mokry pierwszy, co nie? A te suche. Nagaru. No to jest tutaj trochę, jest tego nagaru. Także mamy trochę czyszczenia. Tu musimy oberka wziąć ładnie tutaj ten próg. Zczyścić ten nagar, to wszystko. Wyczyścić nową szczoteczki, wszystko wysprzątać. Wyczyścić i graj buczy. Będziemy montować to do kupy. Także może jutro uda nam się wyjechać 60. Zobaczymy, nie? Widzę progów jakichś takich dużych tu nie ma. O, troszkę pod paznokciem tam czuć. Ale nie ma szału. Zobaczę, może jeszcze zaleję ropą, zobaczę troszkę. Ale ja wiem, czy to jest sens. No, także będzie następna część montażu i tak dalej. Dobra, mamy już głowice przyłapane. Głowice już siedzą dokręcone. Dokręcam na około 15 kg, 150 Nm. Więcej nie ma co. I teraz tak. Pamiętajcie o tym, żeby przed przykręceniem głowic przyłapać kolektory. Jak i wydech, tak samo i wodny i na dole ssący. Dlaczego? Dlatego, że te głowice mają taki delikatny luz, tolerancję mają około 2-3 mm, one pływają na szpilkach. I teraz jak je przyłapiecie, nie ustawiając po prostu symetrycznie pod otwory szpilek, śrub do kolektorów, to będziecie mieć problem z przykręceniem później tego. Dlatego najpierw przykręcamy kolektory, potem delikatnie dociągamy głowicę i wtedy jest zgodnie ze sztuką. Ta szpilka mi się tu, ta pierwsza szpilka mi się zaczęła ciągnąć przy 70, około 80 Nm. Jak tak czułem, bo jeszcze na sztywno ciągłem, ale później sobie kluczem sprawdziłem mniej więcej już przy ilu, znaczy kluczem dynamometrycznym, ale tak już czułem, że po prostu się ciągnie. Dobrze, że pan Przemuś ma na półce takie rzeczy jak szpilki, czy nakrętki, czy jakieś inne gadżety i wyciągłem, zamieniłem, udało mi się jeszcze ten i także głowica już jest dociągnięta. No. Wtryski ustawiłem, ustawione są na 165, tak 160-165 barów. Dwa przylewają delikatnie, ale je podciągłem jeszcze trochę, udało mi się, także jeszcze pochodzą, do remontu wytrzymają. No, a ten. A zaraz będziemy skręcać tutaj te klawiaturę pomalutku, laski, będziemy układać klawiaturę, będziemy ustawiać zawory, jeszcze kąt wtrysku ustawię. Sprawdzę właściwie, jak on tutaj wygląda i jedziemy dalej. No dobra, zawory ustawiamy. Mamy już przykręcone Klawiaturę, laski powkładane i ustawiam zawory, co nie? Ja ustawiam na mijanki, tak jakby tego, nie? Ale i tak mam tu pierwszą rurkę odkręconą, bo będziemy zaraz tu kapilarkę zakładać i będziemy ustawiać kąt wtrysku. To Wam jeszcze pokażę kąt wtrysku, jak tutaj, co tam zrobić. No i co? I będziemy składać dekielki, będziemy zakładać później i będziemy odpalać. Zawory wiecie, nie? Jak się, na jakich luzach są. Nie wiecie? Nie, no wiecie przecież, wszyscy obcykani jesteście. Tylko mnie tak sprawdzacie pewnie. Wydechowy 0,3. Ssący 0,2. Brawo, panie Przemku. 100% trafności.
No, projekt wykończony. Ciągnik ładnie chodzi. Pompa jest wtryskowa też do roboty, bo nastawnik paliwo troszkę tam ma. O. Nic nie wybija, nic się nie dzieje. Sobie popracuję trochę. No. Ale chodzi nawet w miarę, nie? No nie jest tak źle, no. No silnik jest już do roboty, ale działa. To najważniejsze. Dobra. Czyli sekcja zwłok wykazała uszkodzoną uszczelkę pod głowicą, którą wymieniliśmy. Na ile mogliśmy, to podreperowaliśmy go, dotarłem trochę zawory, aczkolwiek na dwóch głowicach już są zapadnięte trochę w gniazdach. No ale wiadomo, jak na budżet niski, to człowiek sobie nie może pozwolić. Gdyby to było też moje, to inaczej może bym to zadziałał. No ale pan chce też, żeby mu kompletny remont zrobić już w zimę. Więc jeszcze pokończyć parę rzeczy tam w polu. Także C360 projekt uważam za zakończony.
W sobotę wjeżdża następny Ursus C328. Także będą dalej
Informacje, będę wam pokazywał co, jak tam, co uszkodzone. Silnik do remontu, skrzynia. Będziemy działać. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Ten zimny dzień.